Jedna z najbardziej zniszczonych ulic na terenie miasta zostanie wyremontowana jeszcze w tym roku. Mowa tu o ulicy Boya-Żeleńskiego, na modernizację której udało się wygospodarować niemal 700 tysięcy złotych. O szczegółach mówi burmistrz Grzegorz Mrowiński.
Mam dla mieszkańców Działdowa bardzo dobrą wiadomość. Oczywiście nie zadowoli ona wszystkich mieszkańców, ale szanowni państwo, remonty prowadzimy w miarę naszych możliwości finansowych. Tą dobrą wiadomością jest to, że ulica Boya-Żeleńskiego będzie jeszcze wyremontowana w tym roku. Udało nam się znaleźć dodatkowe pieniądze w budżecie. Jest to prawie 700 tysięcy złotych. Wytypowaliśmy ulicę Boya-Żeleńskiego z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to bardzo ważny ciąg komunikacyjny, który łączy centrum handlowe przy ulicy Składowskiej z tak naprawdę pozostałą częścią miasta. A drugi czynnik, który spowodował o wyborze tej ulicy, to jest to, że jest to kolejny etap rewitalizacji Starego Miasta. Chcę Państwu powiedzieć, że ulica Boya-Żeleńskiego będzie wyremontowana w podobnym stylu jak ulica Wolności, a więc mówię tutaj o oświetleniu, o chodnikach, o nawierzchni asfaltowej. No i trzeci jeszcze aspekt, o którym chciałem wspomnieć, to jest też obecność OREW-u i warsztatów terapii zajęciowej, a więc no, chodzi o to, żeby komfort dojazdu do tych placówek był jak najwyższy.
Ulica Boya-Żeleńskiego zostanie wyremontowana do końca roku.